W jaki sposób dostać się do swojej skrzynki e-mail za pomocą zwykłej przeglądarki internetowej? Czasem jest to pomocne, ponieważ nie mamy przy sobie czy też laptopa z naszym klientem, Outlookiem lub tego typu programem. Czasem nie mamy przy sobie smartfona. Czasem po prostu trzeba się zalogować bezpośrednio na serwer, choćby po to, żeby zrobić porządek w naszych mailach. Z tego względu jest to też potrzebne, ponieważ zwykle korzystamy z naszego maila na różnych urządzeniach, na przykład równocześnie na laptopie, komputerze i smartfonie, więc wszystkie maile są umieszczone na naszym serwerze i przez nasze urządzenia mamy tylko dostęp do tego, co jest na serwerze. Kiedy na serwerze zgromadzi się dużo plików, dużo maili, dużo załączników, należy zrobić porządek, czyli usunąć to, co jest niepotrzebne, usunąć maile z spamem i tak dalej. A zatem, jak zalogować się na adres e-mail? Załóżmy, że mój adres e-mail jest taki, ja tutaj wpiszę, żebyście widzieli, jaki ten adres e-mail jest. On się składa z tego, co jest przed małpą, następnie małpa i nazwa domeny. W moim przypadku to jest, domeną jest mediapromocja kropka p l, czyli wpisujemy sobie najpierw naszą domenę, następnie ukośnik i słowo webmail i klikam Enter. I tutaj już mamy możliwość, żeby się zalogować do naszej skrzynki, panel logowania, więc wpisuję adres mailowy, czyli login, wpisuję hasło, zaloguj. Oczywiście haseł nie zachowujemy. I tutaj mam już dostęp do wszystkich moich maili i w ten sposób mogę sobie czytać maile, odpisywać na maile, pisać nowe maile. Mogę zobaczyć też, co jest tutaj w tych poszczególnych katalogach. Coś tutaj mam usunięte. Jeżeli trzeba zrobić porządek i usunąć jakieś maile, to zaznaczam sobie. Aby zaznaczyć więcej maili naraz, klikam przycisk kontrol i załóżmy tutaj. O, mamy tu kilka tych maili zaznaczonych. Klikam teraz kosz, czyli usuń i te maile zostały usunięte. One znajdują się tutaj w koszu, więc z kosza można albo usunąć, albo ustawić sobie kosz w taki sposób, że po wylogowaniu kosz zostaje usunięty. Ale lepiej kosz usuwać ręcznie, na wszelki wypadek, żeby nie stracić czasem jakichś ważnych maili, które przez przypadek wrzuciliśmy do kosza. Dobrze, czyli tak sytuacja wygląda na serwerze CyberFolks, czy CyberFolks, zwał jak zwał. A teraz pokażę, jak sytuacja wygląda na serwerze SmartHost. Wyloguję się stąd.
Mój adres mailowy wygląda w, te, w ten sposób, czyli kontakt małpa i domena to maria romanowska kropka p l, czyli wpisuję domenę maria romanowska kropka p l, dopisuję webmail, klikam Enter i już jestem w panelu logowania do skrzynki pocztowej. W pierwszej linijce wpisuję adres e-mail, hasło do mojego konta, klikam logowanie i ukazuje się nam zazwyczaj taki, taki oto ekran. Tak przy okazji tutaj mamy informacje o tym, jak skonfigurować sobie nasze urządzenia, czyli na przykład smartfona, czy też laptopa, więc łatwo to zrobić za pomocą tutaj tego panelu. Na przykład można sobie skonfigurować automatycznie nasze urządzenia. Natomiast tymczasem wchodzimy do skrzynki e-mail przez ten przycisk tutaj Roundcube. Ja mam takie domyślne ustawienia włączone. Tutaj są moje maile, przeglądam, odpisuję, piszę maile. Mogę też usunąć to, co jest niepotrzebne, czyli zaznaczam. Aby zaznaczyć kilka naraz, klikam przycisk Ctrl na klawiaturze. Kilka maili zostało y, zaznaczonych, tych, które przeznaczam do wyrzucenia. Klikam przycisk kosz, czyli usuń i te maile zostały usunięte. One znajdują się tutaj w koszu. No oczywiście, żeby usunąć kosz, y, najlepiej robić to ręcznie. Tak jak wcześniej wspomniałam, czasem jakieś ważne maile przez przypadek usuwamy sobie do kosza i później nie możemy ich odtworzyć, więc warto kosz opróżniać ręcznie. Jak? A właśnie tak. Usuń. Jest. I oczywiście na koniec klikamy przycisk wyloguj, on jest tutaj na samym dole. I to by było wszystko. Dziękuję.